Dzisiejsza konferencja jest podsumowaniem projektu Przemoc niejedno ma imię. Na tą konferencję zaprosiliśmy wszystkich specjalistów zajmujących się przemocą w rodzinie w naszym mieście oraz zaprosiliśmy również pełnomocnika wojewody do spraw mniejszości etnicznych i narodowych z Urzędu Wojewódzkiego.
Czy możemy mówić, że w Mielcu istnieje problem, zjawisko przemocy w rodzinie? Czy te statystyki pokazują, że jednak taki problem istnieje?
Myślę, że tak, że w naszym mieście istnieje problem przemocy w rodzinie, jednakże skalowanie tego problemu jest bardzo trudnym zagadnieniem, więc to, co chciałabym powiedzieć, że w przemocy jedyną rzeczą oczywistą jest, że nikt nie zasługuje na przemoc, a osoba będąca sprawcą przemocy zasługuje na pomoc.
Do udziału też zaprosiliśmy przedstawicieli społeczności romskiej. Dlaczego?
Dlatego, że założyliśmy sobie w działaniach naszych projektowych również wzmocnienie działań profilaktycznych wśród rodzin romskich. Prowadzimy placówkę wsparcia dziennego na ulicy Inwestorów i obserwujemy, że jednak edukacja wśród tej społeczności jest nieodzowna.
Konferencja dotyczy programu, jaki realizowała nasza, jaki realizuje w dalszym ciągu nasza gmina przez Wydział Spraw Społecznych i Zdrowia. Program pod nazwą Przemoc niejedno ma imię, nakierunkowany głównie na profilaktykę i na takie uwrażliwienie właśnie na, na te sprawy związane z przemocą. W ramach tego programu przede wszystkim była zrobiona diagnoza, były prowadzone warsztaty z dziećmi, były szkolenia dla rodziców. Program jako tako miał w sobie też taką wartość integracyjną, a my z kolei realizujemy bardzo wiele działań, które integrują społeczność romską i oceniam tą współpracę jako bardzo dobrą i przede wszystkim otwartą, bo widzę też o tą otwartość z drugiej strony.
Łokatosz Bolesław nazywam się, jestem z Stowarzyszenia Romskiego.
Jak się żyje Romom w Mielcu?
No tak powiedzieć szczerze, bardzo dobrze. No. Nie narzekają, mają swoje chałupki, płacą za czynsz.
Mhm.
No niektórzy nie, no bo nie stać ich, nie, bo nie mają pracy, nie? Ale tak w rzeczywistości fajnie się żyje.
Mhm. Mhm.
Nie ma żadnych kłopotów, nie ma bicia. No tolerancja u nas musi być, nie?
Mhm.
Właśnie tutaj jesteśmy z tego właśnie.
A pamiętne te zamieszki, czy to już się uspokoiła cała ta...
O, jak najbardziej. To już po tych zamieszkach to już się uspokoiło, bo było, były zamieszki, no jak najbardziej, ale teraz już się uspokoiło, raczej jest spokojnie już. Nie ma tych wandalizmów, bo siedzą obydwoje chłopaków, także spokój jest. Zapłacili za wszystkie za szkody, także mamy uregulowane wszystko.
Mhm.
Także jest bardzo fajnie.
A jakie problemy, albo co, co chcielibyście oczekiwać od Urzędu Miejskiego w Mielcu, aby w waszej społeczności no, żyło się lepiej, no aby była taka jedność i jedyność między wami?
No ja wiem, no przede wszystkim te pieniążki, żeby mieli, nie? Żeby mieli od państwa dostać te pieniądze, żeby mieli czym zapłacić za te mieszkania. No tak się będzie tam bardzo dobrze żyło nam. No zobaczymy, co będzie dalej. Na pewno dadzą jakieś państwo parę groszy dla Romów, żeby się... I świetlice, o, świetlicy mamy dużo, bardzo fajna świetlica u nas w Mielcu. Także zadowoleni są, chodzą do szkoły, jesteśmy zadowoleni z tego wszystkiego, co państwo nam da.
A ile osób, jaka jest liczba społeczności romskiej w Mielcu?
Wie pan co, naprawdę no, około dwieście, może więcej troszeczkę. No tylko, że nie, starsi też ludzie są, no i młodsi, nie? No to także młodszych jest jakieś sto pięćdziesiąt, a jeszcze młodszych jeszcze mniej. No do szkoły chodzą, nie wiem, do piętnaście na razie chodzi do szkoły. Tu w Mielcu, no dwunasta. W tym, ale no jakoś sobie poradzimy. Zobaczymy, co będzie dalej.
Mieleckie wyniki dały w zasadzie obraz bardzo podobny do tych ogólnopolskich, więc tutaj nie wyróżniamy się w żaden sposób ani negatywnie, ani pozytywnie na tle wyników ogólnopolskich. Niemniej jednak zjawisko to występuje i każdy, choćby najmniejszy przypadek powinien dawać do myślenia tutaj w zasadzie nam wszystkim, żeby przeciwdziałać temu zjawisku.
Czy o tej przemocy przychodzi nam to tak łatwo mówić o tym, czy jednak to jest temat wstydliwy, który zamykamy w czterech ścianach?
Raczej zamykamy w czterech ścianach. Tutaj rzadko kiedy, żeby ktoś to otwarcie oczywiście mówił na ten temat. Niemniej jednak takie pewne badania anonimowe pokazują pewien obraz i choćby procentowo nie wyglądało to dużo, bo załóżmy dwa, trzy, cztery procent, jednak za tymi procentami stoją realne rodziny, realne dzieciaki w ilości kilku czy kilkudziesięciu osób. Więc tak jak mówię, statystyki nie jest to dużo liczbowo, ale Procentowo, przepraszam, natomiast liczbowo wygląda już to trochę inaczej i ka- za każdą liczbą stoi człowiek, który gdzieś tam cierpi i jemu trzeba udzielić pomocy.
No właśnie, to, to jeszcze zostańmy przy temacie udzielania pomocy. Jeśli my za ścianą, albo pod nami, albo obok nas słyszymy, że jednak dochodzi do różnych krzyków, awantur, yy, czy powinniśmy interweniować gdzieś, czy raczej powiedzieć, to nie, nas, nie jest nasz temat, nie wtrącajmy się?
Oczywiście, że powinniśmy reagować. Nasze milczenie jest wtedy przyzwoleniem dla osoby, która stosuje taką przemoc, więc taka reakcja sąsiedzka chociażby jest bardzo tutaj pomocna.